Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.15.2 moda, który się nazywa MrCrayfish's Furniture Mod i dodaje nam mebelki do naszej gry. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać trzy pliki z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmiku. To jest strona z Forge'em i klikamy sobie tutaj na installer przy Recommended. Klikamy na installer i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. To jest strona właśnie z mebelkami. Zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy i tutaj mamy sekcję Downloads i jak widzicie, jest tutaj 1.15.1, nie 1.15.2, ponieważ 1.15.1 działa również na 1.15.2. Zatem klikamy sobie tutaj na tę strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmiku. Tutaj mamy jej, czyli recepturki i szukamy wersji 1.15.2. Klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy te wszystkie trzy pliki pobrane, to możemy je sobie zainstalować. No i klikamy jednocześnie przycisk R jak robak oraz przycisk ten z okienkami Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i wyskakuje nam takie okno, okno Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent i klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming mamy folder .minecraft. Wchodzimy do folderu .minecraft. Tutaj mamy również folder versions. Wchodzimy do folderu versions i w folderze versions musimy mieć folder 1.15.2. Jeżeli nie macie takiego foldera, to musicie uruchomić Minecraft na wersji 1.15.2, to wtedy właśnie w folderze versions stworzy się tenże folder. No i jak mamy już ten folder, to możemy zainstalować Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przycisk Forge'a. Halo, kliknij się. No i wyskakuje nam takie okienko. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się zainstaluje Forge. Czekamy, czekamy. No i po jakimś czasie mamy tutaj, że jest skompletowane, z sukcesem zainstalowany Forge. OK. No i faktycznie stworzył nam się tutaj znowu w folderze Versions nowy folder 1.15.2 Forge. Zamykamy to okno i uruchamiamy launcher. Sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany Forge. Jeżeli nie, to klikamy strzałkę i stąd wybieramy z dostępnych nam tutaj możliwości, wybieramy Forge'a i klikamy Play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry.
No i mamy stronę startową, jak widać Forge jest zainstalowany, wchodzimy w mods i tutaj też jest widoczne to, że jest Forge zainstalowany. Klikamy OK, czy tam Done i wychodzimy z gry i teraz możemy zainstalować pozostałe pliki, czyli znowu uruchamiamy nasze okienko uruchom, sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent, jak tak, to klikamy OK. Jest folder roaming, jest folder .minecraft, wchodzimy do folderu .minecraft i tutaj w folderze .minecraft, gdy uruchomiliśmy Minecraft z Forge'em, stworzył nam się tutaj folder mods. Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy pozostałe pliki do folderu mods. Mamy je tutaj, w folderze mods jest zainstalowane. Zamykamy i uruchamiamy launcher. Sprawdzamy, czy mamy wybrany Forge. Jeżeli tak, to OK, jeżeli nie, to klikamy i wybieramy. I klikamy play i czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową, wchodzimy w mods i tutaj mamy Mr. Crayfish's Furniture Mod, ponad 80 kawałków mebli i Just Enough Items jest zainstalowane. OK, wchodzimy w Options, Controls i zjeżdżamy sobie w dół i tutaj mamy opcję jej, zjeżdżamy sobie jeszcze w dół i tutaj mamy toggle cheat mode, przypisujemy sobie jakąś literkę, którą chcemy używać do tego, żeby włączyć cheat mode. Ja sobie piszę K. OK, OK. Tworzymy nowy świat. Zezwalamy na cheaty, zezwalamy na skrzynkę. OK, OK i czekamy, aż nam się uruchomi światek. No i stworzył nam się piękny <laughs> świat, superowy po prostu. I wchodzimy w E jak ekwipunek i tutaj mamy jej, jak klikniemy na ostatnie, to mamy tutaj właśnie itemy z moda Mr. Crayfish Furniture Mod. Boże, nie mogę tego powiedzieć. Jak widać, są tutaj, jest dosyć sporo takich różnych, różnistych rzeczy. Także możemy sobie tutaj zrobić na przykład stolik bardzo prosto. Różne stoliki z różnych rodzajów drzew, krzesełka, mniejsze stoliki, takie kawowe, szafki, takie, do których można zajrzeć, stoły jakieś takie bardziej biurkowe, coś takiego z szufladkami, bez szufladek, żaluzje, rolety, nie, żaluzje, płotki, no różne różnistości, ławki takie bardziej parkowe, krzesełka, znaczy trampolinę. O, trampolinę można sobie zrobić. Nawet 8. Po co nam 8 trampolin? A może to można łączyć ze sobą, żeby była większa. Lodówki, Grille i takie inne szafki kolejne z szufladkami, bez szufladek, z szufladkami i zlewozmywak i wszystko. Także jest tego troszeczkę. Troszkę można się pobawić, zatem klikniemy sobie tutaj K, żeby móc pobierać takie rzeczy. No i na przykład weźmy sobie taki zlew i on nie ma tutaj wody. Nic nie robi taki zlew. <laughs> Okay. A taki zlew, tutaj jest inny jeszcze zlew. Ciekawe, czy taki coś robi? Pewnie też nie. Nic nie robi. Taka szafka jest. Czy ona coś robi? O, można tutaj schować co nieco do jednej szuflady, a do drugiej też? Ile się otworzyło? Dwie. Jedna? Chyba tylko do jednej można schować. No, ale zawsze. Ale zawsze. Tutaj jest szafka taka uzupełniająca, ona nic nie robi. Co tutaj dalej? Lodówka. Grill. Też chyba nic nie robi. Lodówka. O, można wsadzić coś do lodówki. Okej. Trampolina. No właśnie, musimy zobaczyć, czy tych trampolin 8. Czy można tutaj sobie je połączyć? Tak, może być duża. No proszę, proszę. I tak sobie podskakujemy. Hopsia, hopsia, hopsia. Pięknie. Ach, ach, ach. No, także jak widzicie, mod działa. Można sobie poskakać. <laughs> To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie. Oczywiście zapraszam Was również na live'y, które są w poniedziałki, środy i piątki. To tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 Całusów 102.